Witam Państwa, mam na imię Cezary. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć wrażenia z fotografowania najnowszym obiektywem, którego premiera właśnie się teraz odbywa, czy odbyła, Viltroxem 35-1.2 do Sony. Powiecie Państwo, po co mi Viltrox? Przecież mamy Sigmę 35-1.2. No, Sony jeszcze nie zrobiło 35-1.2, ale jest 1.4, o wiele mniejsze, o wiele lżejsze i w ogóle. Dlaczego ta marka? Moim zdaniem jest to bardzo, bardzo fajny produkt z kilku powodów. Przede wszystkim pierwsze, co mi się rzuca, dostaliśmy go w pięknym opakowaniu, które jak gdyby świadczy o najwyższej klasie produktu. I tu już nie możemy mówić o czymś takim jak chińszczyzna. To już dawno minęło, zapominamy o tym, to nie jest to, co było kiedyś. Chińszczyzna, czyli produkt wyprodukowany w Chinach, a nie chińszczyzna, jest najwyższej jakości obrazu i technologii, a także jakości wykonania samego produktu. Świadczą chociażby o tym najnowsze samochody, które zostawiają Europę daleko w tyle powoli. Nie wiadomo, jak będzie potem z tymi samochodami z jakością. Jeśli chodzi o obiektyw, najnowszy obiektyw Viltroxa 35-1.2, co się rzuca nam w oczy? Jakość wykonania. Mamy centralny wyświetlacz ciekłokrystaliczny, który jest niesamowity, bo widzimy na nim kilka bardzo istotnych rzeczy, które jakby w obecnych obiektywach zostają usuwane. Nie podaje się tych informacji po co. Mamy przysłonę, widzimy przysłonę, na której pracujemy. Przysłona oczywiście pracuje w trybie klik lub płynnie do filmowania, żeby nie było słychać. Następna rzecz, mamy podaną informację, na jaką ustawił nam ostrość, bardzo precyzyjnie, bardzo szybko. I kolejna ważna rzecz, w trybie Manual Focus mamy coś niesamowitego. Coś, co kiedyś istniało w obiektywach starego typu w latach 70., 80., czy tam jeszcze troszkę później, później już z tego zrezygnowano. Mamy podaną głębię ostrości. Obiektyw, wyświetlacz podaje nam zakres głębi ostrości, czyli nastawiamy przysłonę 16 i na odległości Proszę Państwa, metr. Mamy na przysłonie 16, mamy zakres głębi ostrości od 0,76 metra do 1,20 m. To jest ważna rzecz. Nie wiem, czemu firmy jakby nie pokazują tego. Kiedyś były po prostu zwykłe wykresy. Jeśli był pierścień przysłon, to był wykres i to było proste. Zrezygnowano z tego. Może ludzie teraz nie potrzebują wiedzieć, na jakiej głębi ostrości fotografują. Dla mnie w fotografii, w jak gdyby kadrowaniu głębia ostrości jest jedną z najważniejszych rzeczy. Tutaj dzięki firmie Viltrox i fenomenalnemu wyświetlaczowi wiemy, na jakiej głębi ostrości pracujemy. Wiemy, że na przysłonie 1.2 ta głębia ostrości jest papierkowa, a na przysłonie 16 mamy tam zakres do kilkudziesięciu centymetrów. Oczywiście powiecie Państwo, ale przecież ja to wiem. Ale są ludzie, którzy tego nie wiedzą i mają to pokazane. Przypomina im to o tym. Super, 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 dla mnie fenomenalne. Kolejna rzecz, która rzuca się w oczy przy produktach Viltrox, to jest oczywiście gniazdo USB, USB-C, przez które możemy aktualizować obiektyw, możemy wgrywać najnowsze oprogramowanie, możemy też dokonywać ewentualnej kalibracji obiektywu, jeśli jest taka potrzebna. Jako ciekawostkę powiem Państwu, że ten obiektyw możemy też aktualizować przez Bluetootha z telefonu. Także możemy to zrobić na miejscu, nie posiadając kabla w trakcie sesji, jeśli się zmienił software i nie daj Boże, nagle jest nam to potrzebne albo coś się wysypało, nieraz aktualizacja software'a pomaga. Obiektyw XXI wieku. No, powiecie Państwo, ok, psalmy pochwalne i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przejdźmy dalej. To jest obiektyw, który premierę ma właśnie teraz. Następna rzecz. Światło 1.2. Po co? No, czasami też sobie zadaję pytanie, po co komu światło 1.2. Można pracować w ciemniejszych, jeszcze gorszych warunkach oświetleniowych. Można mieć jeszcze lepsze rozmycie tła przy szerokim kącie. Ale na pewno ten obiektyw ma kilka fajnych zalet w stosunku do konkurencji. Po pierwsze, jest lżejszy, bo waży 910 gram, a konkurencja jest o 180 gram cięższa. Niedużo niby, ale zawsze 180 gram. Następna ważna rzecz to jest to, że firmie Viltrox udało się zrobić średnicę filtru 77 cm.
Konkurencja, chyba jedyna, ma 82. Powiecie, no to nie ma to znaczenia. No ma znaczenie, proszę Państwa. Filtr 82 jest radykalnie droższy od filtru 77. Filtr 77 występuje w o wiele większej palecie obiektywów. Następna rzecz, waga mniejsza, filtr mniejszy, odległość minimalna fotografowania, tu troszkę gorzej, bo ma 34 cm, konkurencja ma 30 cm. Oczywiście obiektyw jest zasilany, autofokus w obiektywie działa z najnowszymi silnikami liniowymi i tak dalej, i tak dalej. W obiektywie coś lata. Oj, mamy uszkodzony egzemplarz. Nie, proszę Państwa, broń Boże, to nie jest żaden uszkodzony egzemplarz, to są po prostu soczewki pływające. Nie posiada stabilizacji, więc na pewno nie lata stabilizacja. Fajne, dobrze wykonane, dobrze się prezentujące. W komplecie dostajemy dwa dekielki, osłonę przeciwsłoneczną. No i oczywiście, jeśli Państwo kupujecie z polskiej dystrybucji, na przykład w autoryzowanym sklepie takim jak nasz, macie Państwo 5 lat gwarancji na terenie Polski. Myślę, że warto. Oczywiście autofokus tego obiektywu wykrywa funkcję wykrywania oka ludzkiego, lewo, prawo, nie ma problemu, działa szybko, niezawodnie. Ok, jak to fotografuję? Zrobiliśmy test na Sony A1, 50 milionów pikseli, żeby nie było, że za słaba matryca i dał radę. No więc dał radę. Na 50 milionach pikseli na przysłonie 1.2, no bo jak na 1.2 jest dobrze, to potem jest tylko lepiej. Daje radę. I na brzegach jest subtelnie ostrzejszy od konkurencji. Na przysłonie 1.2 Sigma wypadła delikatnie słabiej. Ta ostrość, ta rozdzielczość ewidentnie przy Sigmie na brzegach to wszystko spadało. Tu się to trzymało dobrze, nie było widać tego takiego spadku jak w przypadku Sigmy. Następna rzecz w stosunku do Sony na przysłonie 1.4, no tutaj GM był lepszy, ale to są różnice naprawdę na zasadzie, wiecie Państwo, powiększania pliku 50-milionowego na 100% i przyglądania się na zasadzie prawie z lupką, czego nie lubię robić, kreseczki, czy widać treść kreseczki, czy nie widać, czy widać zawartość śrubki, czy nie widać zawartości śrubki. Więc chyba nie na tym fotografia polega, ale tak no, chciałem porównać, czy Viltrox już dołączył do do tej najwyższej półki? Moim zdaniem tak. Autofokus. Autofokus w tym obiektywie, szybkość reakcji autofokusa na przeostrzenia tył, przód, tył, przód, blisko, daleko, blisko, daleko. Tutaj zdecydowanie miał przewagę nad konkurencją 1.2, ale w stosunku do GM-a był troszkę wolniejszy, troszkę słabszy. Być może po wgraniu kolejnych software'ów te takie wahnięcia autofokusa, które miały miejsce, zostaną zlikwidowane. Oczywiście trafienie stuprocentowe, wykrywanie oka, wszystkiego, to wszystko działało perfekcyjnie, tu nie ma żadnych jakby obaw. To jest to, co zawsze mówię, czas i technologia. GM ma kilka lat, Sigma 1.4, 1.2 ma kilka lat, to wpływa, ten czas, ten postęp technologiczny, rozwój konstrukcji optycznych powoduje to, że każdy nowy obiektyw jest lepszy, poprawiony, ma usunięte jakieś tam wady i działa bardziej precyzyjnie. Fajną rzeczą w tym obiektywie jest to, że jest mniejszy, ma mniejszą średnicę filtra, jest lżejszy, no i jeszcze jest zdecydowanie tańszy od konkurencji. Więc wydaje mi się, że bardzo ciekawy produkt dla osób, które chcą mieć 35 1.2, które szukają nowych doznań fotograficznych, które osiągamy dzięki tak jasnemu obiektywowi. Szczerze mówiąc, polecam, rekomenduję. Bardzo, bardzo pozytywne zaskoczenie. Chociaż gdzieś tam nie fotografowałem do tej pory Viltroxem, ten mnie zaskoczył bardzo, bardzo pozytywnie. Polecam, rekomenduję. No i oczywiście zapraszam na zakupy do naszego sklepu. Jeśli Państwu się film podobał, kciuki do góry, dziękuję, do widzenia.